Poczet flagowy do podniesienia flagi państwowej wystąp. Do hymnu.
My, Polacy, byliśmy narodem szczególnie dotkniętym okrucieństwem wojny i okupacji przez dwa totalitaryzmy, nazistowski i sowiecki. Należy zawsze przypominać to, że Polska była pierwszym krajem, który powiedział Hitlerowi nie. Prowadziliśmy wojnę najdłużej i ponieśliśmy ogromne straty ludzkie i materialne. Choć moralnie wyszliśmy z tej wojny zwycięsko, to niestety jej koniec nie przyniósł Polsce wolności. Zostaliśmy sowiecką kolonią, przez kilkadziesiąt lat nie posiadając niepodległego państwa. Szanowni Państwo, pozwalam sobie o tym wszystkim przypomnieć, ponieważ oprócz upamiętnienia tej tragicznej dla nas rocznicy, doświadczenie polskich losów II wojny światowej niesie ze sobą dla nas, potomnych, ogromny walor edukacyjny i wychowawczy, wart podkreślenia w dniu, który jest również dniem rozpoczęcia roku szkolnego. Dlaczego jako naród przetrwaliśmy tę wojenną hekatombę? Co pozwoliło nam wytrwać i nie poddać się w najcięższych warunkach w naszej historii? Odpowiedź, moim zdaniem, należy szukać w tym, co stanowiło o sile polskiego narodu. Fundamentami tej siły było odpowiednie wychowanie. Towarzyszący ówczesnym Polakom od najmłodszych lat duch wartości, takich jak umiłowanie wolności i głęboki patriotyzm.